Cześć widzowie, z tej strony Olix i ty...
I Tymix.
Ym, dawno go z, ni z nim nie nagrywałem, ale teraz mogę. Ogólnie przepraszam, że nie było tak długo filmików, ale po prostu szykuję plany, że będzie, że w wakacje będzie co, co drugi, co drugi dzień odcinek. Dzisiaj Tymix mi przyniósł coś do, przy, do pokazania.
Spójrzcie, co zakupiłem. Angel Chocolate.
A to nie kosztowało czterdzieści pięć w Biedronce? Czy ile to kosztowało?
To kosztowało piętnaście z Biedronce. Ja już jej trochę zjadłem z tatą, a tylko połówkę. Dzisiaj testujemy specjalnie dla was.
Ja jeszcze jej nie jadłem, tak powiem szczerze. Jadłem tylko zwyczajną dubajską.
Ja też jadłem zwyczajną dubajską, ale nie nagrywaliśmy z tego odcinka.
No.
Na, najpierw pokażemy
Szkoda. Ale chyba każdy z nas, z was zna smak y, tej wieczy.
dubajskiej czekolady.
No.
Tak się prezentuje. Test. Najpierw test połamania. Nie no, zero.
Kurczę, słabo.
Zero, zero.
Dobra, łam to jednym. Y, po jednym zjadamy?
Po jednym wiadomo.
Mm.
Opowiemy wam wynik.
Hmm.
Chrupkości jeszcze pamiętajcie. Ode mnie chrupkość pięć na dziesięć. OlixArt.
Tak sześć.
Test smaku zjemy całe.
No.
Mega dobra.
Mm. Ile dajesz Tymix?
Wysokie dziewięć na dziesięć.
Ja daję dziesięć na dziesięć, to jest przepyszne.
Dubajska czekolada z Biedronki była lepsza, ale to też jest mega dobra.
Lepsza jest biała czekolada. Biała czekolada dubajska. W Biedronce jest taka. I, i wiesz, widzowie, nie wiem, czy wiecie, ale jest też creme brulee. Jeśli nie wiecie, co to jest, to jest taki kremik ym, z roztopionym cukrem na górze. Można taki kupić.
W Lidlu, nie w Biedronce.
No, widzisz.
A wy odpowiedzcie w komentarzach, Lidl czy Biedronka? Jednak OlixArt nie ma komentarzy, przepraszamy, nie możecie tego napisać.
No, ale możecie pod najnowszym postem to napisać.
Albo jak nie chcecie na poście, albo nie wiecie, jak to się wchodzi, jak Biedronka to sub, a Lidl to like.
No. To pa!
Widzimy, widzimy się w następnym odcinku, pa pa!
Pa! Pa!